Wiecie, który samochód w dwa tysiące dziewiętnastym roku przegonił sprzedażowo Toyotę C H R, Volkswagena Passata oraz Skodę Superb? Hyundai Tucson, który dziś w czwartej generacji zagości w teście. W czwartej generacji samochód ten stał się jeszcze bardziej przebojowy, świetnie wygląda, no i zobaczymy, jak będzie konkurował z Peugeot trzy tysiące osiem, Toyotą RAV cztery oraz Volkswagenem Tiguanem. Czwarta generacja super popularnego S U V-a z Korei, czyli Hyundai'a Tucson, przeszła niemałą metamorfozę nie tylko pod względem technologicznym, ale tutaj wydaje mi się, że głównie pod względem stylistycznym, ponieważ nakreślono ten samochód zgodnie z nowym językiem stylistycznym wprowadzonym w dwa tysiące dziewiętnastym roku o nazwie Sensus Sportiness. I on jest bardzo mocno związany z konceptem wcześniej zaprezentowanym przez Hyundai'a Vision T, który tak naprawdę zmienił się bardzo niewiele, no i Hyundai w ten sposób wprowadził go na drogi, co jest zupełnie, e, ciekawym, e, rozwiązaniem, ponieważ zazwyczaj producenci coś tam jednak zmienią i ten końcowy, e, model w ogóle nie przypomina tego z konceptu. Wiele jest tu geometrycznych wzorów, a na szczególną uwagę zasługuje przedni pas oraz tylny pas. Tutaj z przodu przede wszystkim rzuca się w oczy to, że tak naprawdę ta atrapa chłodnicy wraz z reflektorami, no, mm, licuje się, e, i w momencie, w którym wyłączymy reflektory, odejdziemy od samochodu, zamkniemy, e, zamki, to ta atrapa chłodnicy tak wizualnie, optycznie powiększa się, ponieważ reflektory nie są dostrzegalne. Reflektory składają się z pięciu segmentów, one są, e, LEDowe. Oczywiście w najwyższej wersji wyposażenia wyglądają najfajniej, natomiast, e, warto zwrócić uwagę, że ta kompozycja, mm, pojawia się w każdym, w każdej wersji wyposażenia Hyundai'a Tucsona. Tutaj również zwraca uwagę tył samochodu, e, ponieważ tylne światła zostały oparte o linię ciągnącą się od lewego boku do prawego, no i dodatkowo mamy takie, e, podkreślające ten, e, tył d-, po dwa pionowe, e, paski znajdujące się na każdym z błotników. I tak właśnie wygląda oświetlenie Hyundai'a Tucsona, które wydaje mi się, że robi największe wrażenie.
Po uruchomieniu silnika atrapa chłodnicy wygląda na mniejszą niż po zgaszeniu świateł, a dodatkowo zaimplementowano tutaj rozmaite iluminacje. Same reflektory składają się zaś z pięciu elementów i wykonano je w technologii L E D. Cieszy dbałość o detale i smaczki w rodzaju schowanej tylnej wycieraczki. Taki rym. Z profilu również jest zadziornie i dynamicznie, zwłaszcza uwagę zwraca tu wyrazista środkowa linia boczna, choć Tucson mocno przypomina z boku Toyota RAV cztery, efekt prawdopodobnie zamierzony. Nowy Hyundai Tucson jest pod względem wymiarów o dwadzieścia milimetrów dłuższy, piętnaście milimetrów szerszy i pięć milimetrów wyższy od obecnej generacji. Rozstaw osi wynosi tu dwa i sześć dziesiątych metra i jest taki sam jak w Tiguanie, nieco tylko większy od Peugeot trzy tysiące osiem i nieco mniejszy od Toyoty RAV cztery, która tu góruje, mogąc pochwalić się zdecydowanie największą ilością miejsca na tylnej kanapie. Różnice są jednak marginalne.
Generalna długość nadwozia Tucsona to cztery i pół metra i to znów więcej od Peugeot, nieznacznie mniej od Tiguana i znacznie mniej od Toyoty. Choć suwy są teraz w większości zaledwie reminiscencjami samochodów terenowych, to dzisiejszy egzemplarz Tucsona ma napęd na cztery koła i można porównać też prześwity całej czwórki. Pod tym względem Hyundai wypada najgorzej z prześwitem wynoszącym sto siedemdziesiąt milimetrów. Jest to mniej od całej trójki, przy czym Tiguan ma dwieście milimetrów. Hyundai Tucson występuje obecnie w cennikach w pięciu wersjach wyposażenia. Najniższa to Pure, a najniższa przy tym cena samochodu to dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset złotych. Wtedy dostajemy silnik benzynowy jeden sześć T G D I sto pięćdziesiąt koni z napędem na przód. Ta sama jednostka z układem Mild Hybrid, również o mocy stu pięćdziesięciu koni, kosztuje minimum sto trzydzieści tysięcy dziewięćset złotych w wersji Smart, natomiast z wersją stuosiemdziesięciokonną sto czterdzieści jeden tysięcy dziewięćset złotych. Są to ceny promocyjne. Teraz czas na Was, mając do wyboru tych czterech konkurentów, którego wybralibyście pod względem wyglądu? Nowego Tucsona, odświeżone trzy tysiące osiem, odświeżonego Tiguana czy rav cztery. Dajcie znać w komentarzach, jak zwykle.
Gama silnikowa Hyundai'a Tucsona jest dość ciekawa. Co prawda w nowej generacji zniknął wolnossący benzyniak, który jednak nie był zbyt mocny, także nie będziemy za nim mocno płakać. Bazową jednostką jest tu jeden sześć T G D I o mocy stu pięćdziesięciu koni, opcjonalnie dostępna z układem Mild Hybrid, czyli miękką hybrydą i wtedy finalna moc to sto osiemdziesiąt koni. Do tego dwie hybrydy, jedna jeden sześć T G D I o mocy dwustu trzydziestu koni, mina-, finalnej mocy, oraz druga o mocy finalnej dwustu sześćdziesięciu pięciu koni. Ona ma tam dodatkowy silnik elektryczny, który wspomaga silnik spalinowy i ten silnik elektryczny generuje dziewięćdziesiąt jeden koni.
dwustutrzydziestokonna jednostka znajduje się pod maską dzisiejszego egzemplarza. Wraz z sześciobiegową przekładnią automatyczną pozwala na osiągnięcie setki w osiem sekund, a prędkość maksymalna to sto dziewięćdziesiąt trzy kilometry na godzinę. Jeśli są wśród Was zwolennicy silników wysokoprężnych, to i taki się ostał w gamie napędowej, a mianowicie jest to jeden sześć C R D I sto trzydzieści sześć koni z czterdziestoośmiowoltową instalacją elektryczną oraz siedmiobiegową przekładnią D C T. Jak widać, wśród naszych dzisiejszych wymienionych konkurentów są warianty, które mogą konkurować pod względem rodzaju napędu oraz osiągów. Nasz Hyundai Tucson Platinum jeden sześć dwieście trzydzieści koni rywalizuje z Peugeot trzy tysiące osiem jeden sześć dwieście dwadzieścia pięć koni P H E V, Tiguanem jeden cztery dwieście czterdzieści pięć koni P H E V oraz rav cztery dwa i pół dwieście dwadzieścia dwa konie H E V z C V T. Pod względem przyspieszenia Hyundai stoi tu na trzecim miejscu przed Peugeot, najszybszy jest Tiguan, a nieco szybsza od Tucsona rav cztery.
Wnętrze przeszło również dużą metamorfozę i o ile z zewnątrz znajdziemy dużo geometrycznych, zadziornych, sportowych kształtów, całe auto wydaje się być takie ciosane siekierą, to wewnątrz natomiast wnętrze wygląda tak, jakby wy, wy, zaprojektowali je według filozofii, że wszystko musi być tutaj obłe. I tak na środku znajduje się wielka taka konsola centralna, która sprawia wrażenie wykończonej jed-, z jednej tafli szkła. Oczywiście to nie jest tafla szkła. Tutaj jest ponad dziesięciocalowy ekran systemu multimedialnego z takimi z takimi ikonkami jak w telefonie komórkowym. To, to bardziej sprawia wrażenie jakiegoś po prostu tabletu. Do, te, do tego poniżej znajduje się opcjonalny na szczęście dotykowy panel klimatyzacji, a wszystko zostało wykończone no, ulubionym w moim przypadku plastikiem błyszczącym w kolorze piano black, który wręcz uwielbia wszelkie odciski palców. A za kierownicą znajduje się również duży wyświetlacz prezentujący nam cyfrową tablicę wskaźników. I to jest tutaj ciekawe, ponieważ widać, że Hyundai troszeczkę się zainspirował Porsche Taycan, a jakże, ponieważ nie ma tutaj żadnego daszka. To jest po prostu jakby wklejony tablet za tą kierownicą, która czasem niestety zdarza się, że go zasłania. Natomiast same zegary są fajne. Na doda- dodatkowo podczas jazdy, kiedy na przykład uruchomimy lewy kierunkowskaz bądź prawy, to zamiast tutaj tego prawego, prawej tarczy bądź zamiast lewej tarczy odpowiednio wyświetla się nam widok z kamery znajdującej się pod lusterkiem, żebyśmy mogli zobaczyć, co tam się dzieje i się nie przejmowali.
Co z tego dostaniemy w podstawowej wersji wyposażenia Pure? Przede wszystkim klimatyzację manualną, elektrycznie sterowane szyby, kamerę cofania, tempomat, ponad czterocalowy ekran komputera pokładowego oraz ośmiocalowy ekran systemu multimedialnego z Apple CarPlay i Android Auto, do tego światła do jazdy dziennej L E D i siedemnastocalowe felgi stalowe. Deska rozdzielcza zatem będzie wyglądać bardzo podobnie i nie zostanie pozbawiona dominującej szklanej połaci na środku. Jedyne, czego zabraknie, to elektronicznych zegarów. Plusem jest ilość miejsca w przedniej części pasażerskiej i tylnej. Fotel jest z gatunku tych wygodniejszych, a ja nie narzekałem na zbyt krótkie siedzisko. Trzymanie boczne? Ok. Pozycja za kierownicą łatwa do ustawienia dzięki dostępnej już w standardzie dwupoziomowej regulacji kolumny. Fotele posiadają szeroką regulację, choć w tym akurat wypadku odbywa się ona manualnie. Funkcja ta dostępna jest w najwyższej wersji Platinum w pakiecie Leather. Do tego w kwestii komfortu mamy tu podgrzewane fotele z przodu i tyłu oraz podgrzewane koło kierownicy. Dodatki te pojawiają się w różnych wersjach wyposażenia, natomiast nie w tej najtańszej. Automatyczna klimatyzacja dwustrefowa z dotykowym panelem znajdzie się we wnętrzu od wersji wyposażenia Smart. Z przodu zwracam też uwagę na niezłą widoczność, której nie ograniczają aż tak bardzo trochę grube słupki A, wspomaganą podczas jazdy do tyłu przez doskonałej jakości kamerę cofania wraz z systemem kamer trzysta sześćdziesiąt stopni. Nic dodać, nic ująć. Bardzo dobra jakość. Ilość schowków z przodu jest też dość przyzwoita. Ten pod podłokietnikiem, w dolnej części deski rozdzielczej z dwoma złączami U S B oraz ładowarką indukcyjną, kieszenie w drzwiach, uchwyty na kubki i niewielki schowek przed nogami pasażera. Co ciekawe, skrzynia biegów sterowana za pomocą przycisków to też dodatek pojawiający się dopiero w wersji Platinum. Jeśli usiądziemy z tyłu, okaże się, że tam to dopiero jest mnóstwo miejsca, zarówno nad głową, jak i przed nogami pasażera. Pomiędzy siedziskami jest podłokietnik, a w tunelu obsługa nawiewów. Pasażerowie mogą mieć tu też możliwość podgrzewania kanapy. Cieszy możliwość szerokiej regulacji pochylenia oparcia.
Hybrydowy układ oparty o silnik spalinowy jeden sześć T G D I generuje łącznie dwieście trzydzieści koni oraz trzysta pięćdziesiąt niutonometrów w standardzie przekazywanych na przednią oś. Za dopłatą otrzymujecie tutaj napęd na cztery koła i ten właśnie napęd znalazł się w testowym egzemplarzu i przyznam, że to efektywność przekazywania tego momentu obrotowego na koła jest bardzo duża i wręcz zaskakująco fajna.
Na dodatek zazwyczaj konkurenci do hybrydowych układów dodają skrzynie bezstopniowe, których ja nie jestem oczywiście fanem, o tym już powinniście wiedzieć. Natomiast Hyundai szczęśliwie tutaj w zasadzie uradował mnie, ponieważ dorzuca do tego sześciostopniowy automat, klasyczną dwusprzęgłówkę. I to jest bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ nie ma tego takiego wrażenia uruchamiania odkurzacza, że przyspieszacie jest wiecie, o co chodzi. Nie ma tych wysokich obrotów przez cały czas, tylko rzeczywiście samochód całkiem fajnie reaguje na dodawanie gazu i potrafi sprawić dużo frajdy. W praktyce jest to mój już drugi dzień jazdy nowym Hyundaiem Tucsonem. Pierwszego dnia poruszałem się testowym egzemplarzem, zupełnie innym, natomiast z tą wersją silnikową, żeby go poznać, żeby zrozumieć, jakie rzeczywiście wartości spalania jesteśmy w stanie osiągnąć. I średnio wychodziło mi to siedem do siedmiu i pół litra na sto kilometrów na trasie. Przy takich prędkościach stałych sto trzydzieści do stu czterdziestu kilometrów na godzinę będzie to o litr więcej.
Wewnątrz głośno robi się po przekroczeniu stu czterdziestu kilometrów na godzinę, natomiast do tego czasu nie powinno się narzekać. To, co zwróciło zdecydowanie moją uwagę, to agresja działania asystentów jazdy i systemów bezpieczeństwa. Możecie być pewni, że w najwyższej wersji wyposażenia jest ich tu cała masa. Asystent pasa ruchu lepiej wie, które prosto to rzeczywiście prosto i nie pozwoli wam jechać tak, jak chcecie, piszczy przy najeżdżaniu na linię. Uruchamia wibrację kierownicy, asystent martwego pola też reaguje dość często. Fajnym rozwiązaniem są jednak wyświetlające się obrazy z kamer pod lusterkami przy włączaniu kierunkowskazu. Zwraca też uwagę system informujący nas o tym, że się zamyśliliśmy, a samochód przed nami ruszył, więc dobrze by było przerwać zamułę i też ruszyć. Nie zapomniałem o bagażniku, na który też warto zwrócić uwagę. Klapa podnosi się elektrycznie i ukazuje dość obszerny i foremny kufer. Mierzy on sześćset szesnaście litrów i to najwięcej z całej dzisiejszej ekipy. Tak więc wreszcie Tucson góruje. Korzystając z cięgien w bagażniku można powiększyć kufer, składając tylną kanapę do tysiąca siedmiuset dziewięćdziesięciu pięciu litrów, a to nadal najlepszy wynik.
To, na co bardzo chciałbym zwrócić uwagę, to to, jak działa ten układ napędowy. Ja bym, oczywiście może się ktoś zdenerwować na mnie, natomiast chętnie użyłbym tutaj angielskiego słowa smooth. Działa bardzo przyjemnie, delikatnie i spokojnie, ponieważ nie czuć tutaj takiego wyraźnego przełączania się pomiędzy trybem spalinowym a trybem elektrycznym. Jest to wszystko bardzo komfortowo zestrojone. W zasadzie kierowcy nie musi tutaj <laughs> nic interesować i to jest super sprawa. Jeśli chodzi o działanie układu kierowniczego, zawieszenia, to również one zostały nacechowane raczej w stronę komfortu. Tutaj zawieszenie jest oparte z przodu o kolumnę MacPhersona, z tyłu układ wielowahaczowy. Natomiast Hyundai Tucson czwartej generacji prowadzi się znacznie, znacznie przyjemniej Niż poprzednia generacja. Z tym, że poprzednia generacja była po prostu bardzo komfortowa. Zawieszenie było takie ociężałe, takie bardzo miękkie, samochód mocno wychylał się na zakrętach. No była to taka, taka kanapa. Tutaj z tego zrezygnowano, co nie, nie, ale nie mówię, że samochód przestał być w ten sposób wygodny. Nadal jest wygodny, choć prowadzi się znacznie, znacznie bardziej przewidywalnie. Zawieszenie jest sprężyste i tak nakłania nas, skłania nas do szybszego pokonywania zakrętów, do szybszego pokonywania łuków i to jest bardzo fajne rozwiązanie. Powiedziałbym tak, Hyundai Tucson czwartej generacji jest bardziej samochodem dla tych, dla ludzi, którzy lubią prowadzić i sprawia im to frajdę, niż dla tych, którzy do, od punktu A do punktu B przemieszczają zwykle tocząc się.
Co prawda, samochód ten w tym momencie cechuje się kosmicznym wyglądem, ale nie jest to pojazd tak drogi i ekskluzywny jak Lexus L C pięćset, żeby nie stał się nieprawdopodobnie wręcz popularny. Cena jest tak wypoziomowana, a gama silnikowa na tyle szeroka, że auto jest niezwykle atrakcyjnym, chrupiącym kąskiem i za moment będziemy spotykać go na każdym kroku. Pytanie, czy stylistyka szybko się opatrzy i zestarzeje, czy może Hyundai, zrywając z dotychczasowymi nieco mdłymi liniami, rozbije bank. Jak sądzicie? Dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia następnym razem. Hej!